Mnie w ogóle pieniądze tu nie interesują. Ja mam taką stawkę za sam udział, że mi wystarczy. Szedłem sobie pogadać i tyle, nie? Pieniędzy mam z Prima i mam wyjebane, nie?
Stary Kasjo wrócił, że w końcu jest ten Kasjusz, którego mieli kiedyś.
Szedłem sobie pośmiać się z tych nieudaczników niektórych i to wszystko w sumie.
Ja bardzo byłem zadowolony, że wiesz, ludziom się podobało, że wrócił niby ten stary Kasjusz. Ja naprawdę 101 twarzy Don Kasjo to jest prawdziwe po prostu, no widzisz.
Sole, nie?
A ty jesteś udacznik czy nie? Ty jesteś udacznik czy nieudacznik?
Ja?
Dobra, Kasjusz, zamknij serio, nie mogę cię słuchać, stary.
Tak, ja jestem udacznik, no.
A few moments later.
Brakuje ci atencji?
Przecież to ty tobie brakuje atencji, bo mówisz do mnie, się odzywasz.
Ale stary, po co pomawiasz takie głupoty?
Niepytany się do mnie odzywaj.
Dobra, zamknij ryj, już mówiłem, Kasjusz.
No i umiesz tylko powiedzieć zamknij mordę.
Ucisz się, ucisz się, ucisz się, już i tyle.
No to możesz zamknąć mordę, albo podejdź, to ci zamknę mordę przecież.
Spokój, ucisz się już, ucisz się.
Jak chcesz, to podejdź, to ci zamknę mordę.
To nie Prime, tu się nie bijemy na konferencjach.
No ale możemy, zawsze możemy zacząć.
Cztery osoby przyszły i płaczą, że ojej, no jak zostali zezłomowani.
Przed chwilą powiedziałeś zamknij, zamknij mordę, zamknij mordę, powtarzałeś to. Ty pierwszy raz się sprułeś.
Wojtek Gola tak się że aż R zaczął mówić.
R zacząłeś mówić?
Tak, no.
To w końcu do swojego przełożonego powiesz po nazwisku. Rozpara. <laughs>
Ale takiego Wojtka Gole gabarytów, wiadomo, no też jest niepełnosprawny, ale chociaż moich gabarytów, jakbym mu przypierdolił, trzy jedynki wyjebał, to może by się nauczył R mówić. Gola? No hipokryta. Tu się podmila przed projektem, a wchodzi, wyzywa mnie, zamknij mordę, zamknij mordę, zamknij mordę, a nagle dodaje, no ty jesteś atencjusz.
Dobra, Kasjusz, a ty jesteś atencjuszem, który tylko się przypierdala bez powodu do wszystkich. Bo taką sobie wykreowałeś rolę.
Plus jeden.
I to naprawdę, stary, przyszedłeś tutaj tylko szukać atencji.
To jest przemyślenie takie bardzo długie twoje?
Kolejny projekt, gdzie...
Bo ja ci tylko przypomnę, że to ty pierwszy do mnie coś odezwałeś się. Tutaj.
Bo tych kaleków, tej kwiuta, Dubiela, Mlekołaka, no to mi szkoda było przypierdolić, bo bym, wiesz, kalekę zbił, to potem by gadali, o bije niepełnosprawnych.
Nie no, czasem głupki dochodzą daleko. Spójrz na prawy stół. Dubiel, Mlekołak, Gola.
Jak ja? Ja się nie umiem wypowiedzieć, to oni.
Ciebie też ciężko słuchać, jak ty z blowkiem idziesz na melanż, nie?
Dobra, zamknij się już, nie... Zamknij się już, serio.
To nie wiem, co ty tam robisz.
Nie mogę cię już słuchać, mordo, naprawdę.
Plus jeden.
No to tak jak ciebie Fame MMA nie mogą słuchać.
Dobra, no to ciesz się, ale już się zamknij.
Przed chwilą się tej Kwiutowi i Mlekołakowi żaliłeś, że Rafał znowu Murańskiego wziął na galę. No to człowieku, i mówisz, że was w fejmie. No.
Co ty
Przed chwilą tak mówiłeś.
Dobra, skończ temat.
No bo Boxdel wie, że no Wojtek Gola to jest nijaka zwykła, bez charyzmy, ogólnie w federacji nawet go mają w dupie. No wiecie, ego wyjebało im wszystkim.
Jakby byli tak kumaci, jak Don Kasjo Król, a że nie są, no to wiesz, to by... Ja mam 101 twarzy, tak, mogę skorzystać z tej twarzy, fajnie było, tak, przyznam, że... I mówię, ty debilu.
Rowa sobie liżecie nawzajem.
No nie, no bo w razie czego ja dementuję, bo Wojtek mi nic takiego nie mówił akurat.
Człowieku, no to zamknij mordę. Zamknij mordę.
Taki mlekołak. Widzi trailer, gdzie zmontowali to tak, jakbyśmy się cisnęli i czego on oczekiwał? Że będzie tutaj miał kamerę i tu był sam, to był twardy powiedzieć coś o mnie, a tutaj nie umiał odpowiedzieć.
Nitro może streamować, jak mu zapłacimy, to może streamować nawet godzinę przed, jak powiemy. Chłopie, a ja to zablokowałem, powiedziałem, ani złotówki dla tej.
Tu potem mi zarzuca, że ej, mijaliśmy się, to czemu nic nie zrobiłeś? No a co mam mu zrobić? Pierdolnąć kalekę? No to będą ludzie mówili, o kalekę pobiłeś, czemu?
Za tą koszulkę?
Nie, już streamowałem.
No kiedy?
<laughs> Na drugiej części.
No widzisz, jaką jesteś sprzedajną za koszulkę.
Ostatnia konferencja. Nie jestem sprzedajny. Nie.
A krzyczysz o 50 koła, dostałeś koszulkę za
Dobra.
Koszulka.
100 zł podrobioną Cristiano Ronaldo i streamował.
No to ludzie wszyscy go złomują po kolei, nie? Hej PMA nie wypał. Potem Maja Staśko, konwersacja bezpośrednia, zezłomowany. Jacek Murański zezłomowany. Don Kasjo Król zezłomowany. Złom, złom, złom. Niech pójdzie na wysypisko śmieci, niech się tam położy. Proste.
Że rozprowadza lewy towar.
Że umiesz się wysłowić? Umiesz się wysłowić?
Dobra, panowie.
A ciebie pierdolnąć w głowę?
Się pytam, mówię ci, żebyś się w głowę pierdolnął.
Panowie, może obejrzmy trailer trochę, to może emocje opadną.
A o co ci chodzi?
A ja bym chciał tylko wszystkim przypomnieć, że fagat...
Co?
Nie, żartuję.
Coś tam... A czyli jednak coś tam jest, bo ja mówię tylko, że słyszałem, że tej kwiut posiada dzieci, a mlekołak nagle się odzywa, czyli chyba coś tam było grane, nie?
I nie poniosła za to.
Jak Tejkwiut mówi o mnie, że jestem dziecko i tak dalej, że z dziećmi nie rozmawia, bo nie mam dzieci, a ja mówię, tak, a ja słyszałem, że mam, masz. I co? Powinien logicznie myślący człowiek odpowiedzieć, nie, ja nie mam.
Wiesz, na uprzejmości będzie jeszcze czas, może
Tylko wszystkim.
Tutaj cały czas go zatyka i nie wie, co powiedzieć, ale przed kompem oni są mocni, no.
trochę
Dobra.
Znaczy, no nie wiem, co powiedzieć, bo zazwyczaj z przedszkolakami się nie kłócę, dlatego że dzieci nie posiadam, a ty na takim poziomie niestety jesteś, więc no cóż.
Nie posiadasz? Słyszałem, że jakieś tam posiadasz.
No to gratuluję, widzę, że pokazujesz po raz kolejny wysoki poziom.
Potem śpi, wstaje i dalej gra, no to wiesz, niech potem nie narzeka, że syn nie mówi do niego tato, nie? Przecież to Tejkwiut zaczął, że o dzieciach, nie? Ja mu odbiłem. Jak to? Ja w szpileczkach jestem bardzo dobry. Powiedz tylko jedno zdanie. Kafelki były niebieskie, a te drugie były kafelki białe. A on przychodzi i mówi, kafelki były białe, kafelki były niebieskie. A w sądzie bardzo ważne jest po kolei.
Wszyscy widzieli, że zostali zezłomowani, pomimo że taką gildię sobie stworzyli. Znaczy, no wiesz, Artur też się wypowiadał, że w przyszłym roku ma być. No ja po to zoperowałem łokcie, żeby mu wpierdolić. Nie wiem, nie wiem. Ja jestem przekonany, że go w tym ringu.